Na program zaprasza Teatr Komedii Impro w Łodzi.
Jedną z propozycji łódzkiego Teatru Impro jest edukacyjny i interaktywny spektakl przygotowany z myślą o młodzieży, który porusza jakże aktualną dziś tematykę hejtu w internecie. W improwizowanym przedstawieniu aktorzy wcielają się w sylwetki wymyślonych przez widzów bohaterów. Życiowe zakręty z jednych czynią hejterów, z innych ofiary hejtu. Rolą publiczności jest rozpoznanie ukrywających się za różnymi maskami internetowych prześladowców, co okazuje się niełatwym zadaniem, bo pozornie życie w Nowym Mieście wygląda sielankowo.
Kocham to miasto. Są różne miasta w Polsce, ale nowa, nowe miasto nad Pilicą to jest po prostu marzenie, to jest spełnienie marzeń każdego człowieka.
Nowe miasto...
No co pani myśli o burmistrzu może? Zacznijmy od tego. To jest dobry burmistrz, czy nie? To się nagrywa na żywo, idziemy?
Szczerze mówiąc...
To dziękujemy bardzo za szczere. Panie kolego, dziękuję pięknie za te przemiłe słowa. Jakże się cieszę, że wszystko już zostało wydrukowane.
No to co, to nasz deal dobiega końca, tak?
Oczywiście, że tak.
Pałac jest mój.
Pałac jest pański, gratulacje.
W dwóch z tych kopert są kartki czerwone, które są sygnałem, że jeżeli ktoś wylosuje taką kartkę czerwoną, od tej pory staje się hejterem. Oni sobie za chwilę sprawdzą, komu jaki los przypadł, ale nie będą wiedzieli o sobie nawzajem. Kto z nich jest hejterem, a kto z nich jest normalnym, zwyczajnym człowiekiem.
Po losowaniu hejterów akcja zaczyna się zagęszczać.
Nie mam żadnego zlecenia. Po prostu burmistrz wszystko po prostu y, odrzucono, odrzucono, odrzucono. Każda prośba o każde jakiekolwiek zlecenie odrzuca. Nie mam pojęcia, o co chodzi.
To nie chodzi o to, panie Zenonie, że ja odrzucam pana prośby. Pan jest wspaniały.
Ale ja się tam podpisuję, ja Zenon. Dostałem wypowiedzenie z domu i, i szukam jakby... Pomyślałem sobie, że skoro mamy taki, taką dobrą relację, to może mógłbym się do ciebie wprowadzić na trochę, co?
Wy w Stanach macie jakąś taką tendencję do oskarżania człowieka o coś, czego nie robi.
E, robi, nie robi. E, ja mam przyjaciół tutaj, tak? Ja przyjechałem do to miasto, żeby poznać fajnych ludzi.
A powiedz mi, a kiedy wyjeżdżasz?
Wreszcie eskaluje czas na decyzję hejterów, kto ma opuścić miasto.
Jak myślicie, kogo wyeliminowali? Jakieś pomysły? Jedynkę?
I trójkę.
Jedynkę. No cóż, teraz Johnny przeczytał sobie.
Final countdown. Johnny, wracaj do Stanów.
Jedną osobę trafiłem na początku, no a druga ciężko. My też nie wiemy, już trochę się czasem da rozpoznać, tak? Ale są takie momenty, że nie.
Ludzie odchodzą, hejtują.
O Jezus, na razie tylko jeden Johnny, no.
Jak to jeden Johnny? To był bardzo ważny człowiek. Może ja nie byłem dla niego zbyt miły.
Myślę, że mało.
Marzena, ten człowiek został zhejtowany i przeżył to tak bardzo, że wyjechał. O czym ty mówisz?
Niech se sam zezrę chłe, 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 x, d, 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 d.
Zaczęłaś co odpowiadać?
Że sami są głupi i sami mają sznurki.
Czy ty właśnie mi próbujesz powiedzieć, że stałaś się hejterem w sieci i właśnie mi o tym mówisz?
Ja w ogóle nie mam czasu, żeby pisać jakieś głupoty w internecie, no. Mówię wam, ja się tym w ogóle nie przejmuję, no proszę, piszą o mojej kwiaciarni, suche wiech- wiechcie, e, po dwóch godzinach w wazonie zwiędły. I myślicie, że ja się tym przejmuję? Nie! Bo wiem, że w internecie to tylko i wyłącznie negatywna opinia. Kto z was ostatnio napisał pozytywną opinię?
Po przedstawieniu młodzi ludzie mogą porozmawiać z psychologiem.
Hejt jest niestety już zjawiskiem tak naprawdę codziennym i nie jest to zjawisko, o którym chcemy normalnie rozmawiać. Tym bardziej młodzież nie chce o tym normalnie rozmawiać. Właśnie przedstawienie tego w takiej sytuacji zabawnej raz, że rozładowuje napięcie, a dwa, że bardzo fajnie tutaj aktorzy przedstawili taką podstawę hejtu, którą jest, co by nie mówić, maska.
Waszym zdaniem Marzena jest hejterką. Ręka w górę, kto tak uważa. Czy waszym zdaniem burmistrz jest hejterem? Tylko dwa głosy, trzy. Więc Alan w zasadzie jest poza podejrzeniem.
Czasem młodzieży udaje się odgadnąć, kto jest hejterem.
Powtórzymy głosowanie, żeby wyłonić jednego z...
Że ja hejter niby, tak? Gdzie ja wszystkim uczciwie zawsze wszystko, wszystko dawałem jak trzeba. I mogę powiedzieć po prostu tutaj, nawet do kamery, że bardzo, bardzo lubię ludzi.
No
Ale aktorzy mają swoje sposoby, by skutecznie się ukryć.
Ktoś, kto gra dobrego. Może niekoniecznie.
Moje zdanie jest takie, że można bardziej skrzywdzić, yy, skrzywdzić osobę pisząc niż na żywo.
W internecie no, nie musimy podawać swoich prawdziwych danych, ani swojego prawdziwego zdjęcia.
Myślę, że nie powinniśmy nikogo hejtować, bo sami yy, nie chcielibyśmy być hejtowani.
Bądźcie mądrzy, błagam was. Bądźcie mądrzy, mądrzy i nie hejtujcie.
Za program dziękuję Teatr Komedii Impro w Łodzi.